Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie takie małe info z budowy. Powiem Wam w skrócie, co, co zrobiłem do dnia dzisiejszego i jakie dalsze etapy pracy mnie tutaj czekają. Także jesteśmy teraz na parterze. Jak widzicie, ostatnio był filmik właśnie wrzucany też o filarach, jak powstawały, też był w trzech częściach, jak dobrze pamiętam. Jeśli ktoś jest chętny, jak wykończyłem filary z surowego żelbetonu do, przez, przez gips, przez gładź, aż do malowania. Tu jeszcze jedna warstwa będzie, jeszcze jedną warstwę muszę położyć na te filary farby, ale to już jak będę jechał cały parter z farbą, żeby później nie, znowu nie myć wałków i tak dalej. Tutaj musiałem sobie jeszcze małą poprawkę zrobić, zaciągnąć gładzią ten narożnik. Pion kanalizacyjny zabudowywałem też, o tym osobno był film. Plus wełną wygłuszenie, bo to miało być wcześniej, tak jak na filmach też wspominałem Wam, ma być winda, ale inwestor zmienił zdanie, że windy nie będzie. Ta ściana na wprost, tu miało być wejście do windy, ale jest zamurowane. To miało też, to było też wcześniej pokazywane. Tutaj właśnie obrabiam jeszcze, do, jeszcze raz muszę przejechać gładzią, tu już mi częściowo wyschło, to sobie zrobię mokre na mokre, przejadę gładzią jeszcze raz. To pomieszczenie, tu miało być gospodarcze, będzie kuchnia, to, o tym też powstał film, znaczy w, w trzech częściach, dwie części widzieliście, trzeci muszę zmontować, bo to jeszcze muszę sobie wyszlifować, zagruntować, pomalować i będzie efekt finalny też pokazany. Tu łazienka dla niepełnosprawnych, częściowa graciarnia tutaj jest, bo część materiału sobie tutaj schowałem, żeby mi się tutaj pod nogami nie plątało. Wiecie, jak na tej budowie trzeba jednak trochę te, wiadomo, super jakiś początek nie jest, ale trzeba, staram się jakoś to ogarniać, bo robię wszystko sam, tak jak wiecie. Czasami ciężko to ogarnąć wszystko, no ale jakoś trzeba sobie poradzić. No, mam przedłużacze pociągnięte. Wczoraj jeszcze byłem w kasarni po dodatkowy halogen, bo się trzy, o szesnastej już jest ciemno, trzeba, a trzeba godziny swoje robić. Wiadomo, że o szesnastej już nie będę kończył, bo się ściemnia, tak? Klatka schodowa tak samo, sto procent wykonana przeze mnie, tynki, gładzie, elektryka, tak samo jak elektryka na całym budynku. Musiałem tutaj rusztowanie sobie jeszcze rozstawić, które też sam robiłem, bo akryl mi za bardzo w narożnika wciągnął, muszę małą poprawkę zrobić. Także idziemy teraz. A pierwsze piętro, wracając do elektryki. Elektryka jeszcze nie jest podłączona do głównej rozdzielni, ale zrobiłem sobie taką tymczasową elektrykę też na, na klatce schodowej, z tego względu, że tu jeszcze nie ma żadnych oparć, znaczy przepraszam, poręczy żadnych nie ma. Poręcz będą dopiero jak kamieniarze położą schody. Coś ich długo nie ma. Jeszcze się okaże, że będę ja ten kamień kładł, wcale bym się nie zdziwił. Podłączyłem sobie po prostu przewodem sobie, nie wiem czy z okna będzie widać, bo tam jest główna skrzynka, która jest taka tymczasowa, budowlana na zewnątrz. Do niej sobie tutaj podłączyłem tą elektrykę, którą przyciągałem. Tutaj takie małe popraweczki też muszę sobie zrobić, bo halogenem wczoraj przeleciałem, ale z tym się nie pali. Pierwsze piętro, pomalowane ściany. Tutaj będzie łazienka też.
Z kaflami będę jechał, ale kafle, tu łazienka to raczej będzie już myślę, że albo pod koniec roku tego, albo na początku przyszłego, bo teraz właśnie będą się zaczynały sufity Armstrong lada dzień. O tym też będzie cała seria filmów. Tu są trzy kondygnacje po prawie sto pięćdziesiąt metrów. Wentylacja będzie robiona też przeze mnie, tylko muszę do inwestora zadzwonić, kiedy się pojawi, uzgodnić im szczegóły, bo widziałem, że ten materiał, który jest zakupiony, o tym też był osobny film, tak? Co to będzie używane, nie, na pewno nie starczy. I będę musiał jeszcze zrobić na drugim piętrze z wyjściem na dach od, odpowietrzanie od kanalizacji, tak? Także idziemy na drugie piętro, widzicie dalej klatka. Oczywiście na pierwszym piętrze też robiłem tynki ręcznie, klatka tynki ręcznie, gładzie, wszystko robione ręcznie, z rusztowania. Naj-, najbardziej, największe tej zabawy było i najbardziej męczące to na pewno przestawianie tego rusztowania na klatce schodowej, bo tu było skakania z tym niesamowicie. A w tym największym punkcie jest cztery i pół metra wysoko, także trzeba uważać, żeby się nie spierdzielić. Tutaj będzie wyjście, wyłaz dachowy, muszę jakąś drabinę sobie skombinować wysoko, żeby tam wyjść i te kominki od wentylacji będę musiał zamontować, a inaczej się tutaj teraz nie dostanę, bo to jest trzy i pół metra wysoko. Zwykła drabina, którą mam, to nie starczy. Tutaj będzie łazieneczka następna. Na pewno na filmach wcześniej akurat tego jeszcze, jeśli powstawało to pomieszczenie, to jeszcze nie nagrywałem, nie miałem pomysłu na filmiki, że będę takie rzeczy robił, ale tu mi została tylko jedna płyta karton do przyklejenia na tej ścianie. Tu jest odmierzone to co centymetra, to może nie, ale jest mały nadmiar, bo tu będzie yy, kabina prysznicowa dziewięćdziesiąt, tak? Ma być zamontowana docelowo, dlatego jest jeszcze został półtora centymetra chyba, jak dobrze pamiętam, czy nawet do dwóch. Jest poszerzone tutaj wszystko, z tego względu, że jeszcze wiadomo, przyjdzie kafla, kafle przyjdą z każdej strony, no i, i klej, na to też trzeba zostawić miejsca. Drugie piętro pomalowane, tak jak widzicie, tutaj ostatni szach, stąd stąd będzie wszystko zaczynało. Także jeszcze roboty sporo przede mną. Wracając do tematu dalszych prac, no na pewno będą w pierwszej kolejności sufity podwieszane. Nie wiem, kiedy tutaj firmą posadzki wyleję, bo to już też trochę czasu miało być temu, coś im tam też mają przesunięcia. Podejrzewam, że pręd-, zrobię sufity na trzech kondygnacjach szybciej niż oni to te posadzki przyjdą, wylać wodą, ekipa wpadnie, to zrobią to szybko, tylko to nigdy nie ma czasu. Ale najpierw to musi być ogrzewanie podłogowe rozprowadzone, a to już jego ludzie, właściciel, właś-, właściciel tego biurowca ma ekipę, która mu to zrobi, to ogrzewanie podłogowe to rozprowadzą, posadzki. No jak będą posadzki swoje odstaną, trzeba będzie je wygrzać, później wiadomo. No i inwestor się zastanawia właśnie, czy Nad panelami winylowymi, winylowymi, <laughs> przepraszam, lub nad kaflami, nad gresem, tak? Czy zdecyduje się na panele winylowe, czy się zdecyduje na kafle, na gres, to już wedle uznania. Co będzie chciał, to mu zrobię, tak? No wiadomo, że na gresie, na kaflach, na kładzeniu lepiej się też trochę zarobi. A ciekawe, jaką opcję z tymi panelami winylowymi wybierze. Bo tak jak wiecie, albo są, jest mata z klejem, na którą się bezpośrednio przykleja panele, albo się wylewa klej na posadzkę i do tego się panele klei. Są takie opcje różne, zobaczymy, jaka będzie ostateczna decyzja. Na pewno o tym też będzie seria. Tylko nie wiem, jak tutaj się wszystko przeciąga w czasie. Ja na szczęście mam cały czas co robić, ale kiedy mu tą posadzkę wyleją, to pewnie on też tego nie wie. No tu oczywiście też elektryka, widzicie, sufitem. Wszystko rozprowadziłem sam, aż do, do parteru. Kable od telefonu, internetu tak samo. Gniazdka wszystkie os-, będą osadzone przeze mnie do końcówki. Tylko ja nie mam uprawnień elektryku, tylko podobnie do głównej skrzynki. A resztę, resztą wszystkim ja się zajmuję. Wcześniej była opcja, że elektryka miała być puszczona w peślach i zalana, zalana w posadzce. Tak mu elektryk podpowiedział, ale inwestor zmienił zdanie i powiedział, że wolałby, żebym przepuścił wszystkie przewody sufitem, tak jak widzicie tutaj. Z tego względu zawsze jest elektryka na, na wierzchu, tak jak wiecie, tu będzie sufit Armstrong. Zawsze można te kasety sam tam powyciągać i ewentualnie coś dorobić, przełożyć i tak dalej. Jak już się zaleje w podsadzce, no to wiecie, trzeba było kłuć. Wiadomo, że w posadzce, gdyby miało być wszystko w peszlu puszczone, to by było dużo szybciej, ponieważ jak, jak stałem tu na rusztowaniu i musiałem tutaj masę otworów wywiercić, żeby te przewody przymocować, żeby to później się trzymało konkretnie, było trochę zabawy. Tak jak widzicie tu dookoła tych przewodów jest trochę. No ale inwestor chciał mieć puszczone sufitem, no to trzeba było... Wiertarka też dostała po tyłku, jedna mi się spaliła, ale ona już była stara. Także cztery, przez, praktycznie przez cztery lata służyła mi do wiercenia, jako mieszadło i tak się dziwię, że tak długo wytrzymało. Także dzięki za uwagę. Dzisiaj taki krótki filmik. Jakoś w weekend go wrzucę, może dzisiaj, w czwartek, nie wiem, zobaczę jak z, jak z czasem, o której zależy, o której do domu wrócę. To postaram się jeszcze do, do piątku, jutro, w sobotę, robię sobie wolne też coś jeszcze dla Was nagrać. Może się uda skończyć właśnie to pomieszczenie gospodarcze i nagrać efekt finalny. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia.